No dzień dobry. Witam na spacerku. Połowa września. W końcu troszeczkę popadało. Dwa tygodnie temu. Wczoraj też. Liście już z wiśni zaczynają oblatywać. Ostrokrzewy już zaczynają pięknie owocować. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Jesiennych barw przybiera. W tym roku mało owoców na drzewach. Nawet jarzębiny mają mało. Prawdopodobnie było tak sucho, że podczas kwitnienia nie nektarowały i pszczoły po prostu nie zapyliły. Ale taki mieliśmy rok. Jakoś się wszystko uratowało. Myślę, że na przyszły rok będzie lepiej, że ta susza się w końcu skończy. Winogronka, które Michalina obcinała w dwa razy w tym sezonie, no już pięknie się dojrzewają, no można powiedzieć nawet, że już się kończą, ale mimo dwukrotnego cięcia jeszcze tu trochę liści za dużo. Ptaszki się dzielimy z ptaszkami, trochę przerzedzają, ale jak widzicie, takie stare, sprawdzone odmiany, które poprzywoziłem jako sztobry, sprawdzają się. Nie ma żadnego mączniaka, żadnych innych chorób. Wszystko ładnie, co wypuści, to dojrzeje. Także nie narzekam. Nie narzekam. No mogło być trochę więcej, ale taka susza to i tak, to i tak dobrze, że w ogóle coś zaowocowało. Nawet tu mam taki na tej pergolce znaleziony, odzyskany ładny taki łuk i też masy ładnych owoców. O, takie fajne. Czerwone się jakieś zrobiły. No nieważne. Ważne, że nie gniją. Ważne, że dobrze smakują. No oczywiście najwyżej najwięcej tych owoców. Ale to jest właśnie prowadzenie winorośli. Tak, żeby nie była tylko część jadalna, ale część ozdobna, czyli takim łukiem, żeby sobie przejść do dalszej części ogrodu. Tam gdzie ławeczka, gdzie można odpocząć. Jabłonie ozdobne też już zmieniły kolor liści. Wody do stawu muszę dolewać, zaraz wam pokażę, jak lilie jeszcze wyglądają.
Jak kwitną hibiskusy bagienne, bo w tym roku bardzo szybko zaczęły kwitnąć. I pocieszymy się nimi trochę, bo nieraz to tak bywa, że dopiero tuż przed przymrozkami parę kwiatów się pojawi i od razu przymrozek. Już po całym kwitnięciu. W tym roku zakwitły bardzo szybko. Proszę, jakie olbrzymie kwiaty. I jest ich mnóstwo. Krzaki wyrośnięte. Lilie zresztą też. Ładnie jeszcze się rozkładają, sporo kwiatów. Wody oczywiście musiałem dolać, bo naturalnie tyle nie było. Tu taki hibiskus różowy bardziej się udał. Inny kolor liści, ale też piękne kwiaty. Olbrzymie. Bardzo ładny krzew. Nasadziłem sobie na linię stawem ze dwadzieścia, bo mi się po prostu podobają. A tu posadziłem kilka, żeby po prostu między tymi hortensjami, które już przekwitły między rododendronami, coś jeszcze teraz kwitło, bo tak to już by nie, że nie kwitł żaden kwiatek. A przecież jak to bez kwiatka? No powinno być coś, nie? Na drzewo już co niektóre jarzębiny, kasztanowce już wchodzą w taką fazę jesienną. Ale co zrobisz? No taka pora roku. Nie zatrzyma się. Ogniki już pełne w owocach. Buki stracą kolor. Dęby już gubią nasionka. Już co zapobiegliwe ptaszki chowają sobie na zimę. Albo zbierają takie półrobaczywe. Zjadają, dziki się pojawiły. Oczywiście też od razu, bo bardzo lubią żołędzie. No i taka kolej rzeczy. Bardzo ładnie w tym roku wybarwiły się świerki. Srebrne. Widocznie efekt tej suszy. Takich ładnych kolorów jeszcze nie miały. Muszę to sprawdzić. Wydawałoby się, że powinny szybciej zielenić. A one kolor trzymają całe lato. A teraz im bliżej jesieni, tym bardziej wybarwione. Aż dziwne. Śliwki to wam powiem, że są zwiędnięte na drzewie. Dojrzały, zwiędły. I takie możemy zrywać. Także jeżeli na powidła, to prawie bez gotowania. Od razu gęste.
Zaczyna kropić. A to następny dowód, że już jesień blisko, cisy zaczynają dojrzewać. Będzie mnóstwo kulek. Michalina je niedawno obcinała, ale mimo wszystko będą miały. Bardzo fajnie, brzoskwinka już oberwana. To jest siewka rakowiecka. Jak na siewkę to dojrzała bardzo szybko. Dzisiaj zebrane. Część szparagów została do wyrośnięcia. Owoce dojrzewają na różowo. Nie wiem, czy je widać. Tak i co roku tutaj sobie korzystamy. Hibiskus już przekwitł. Tak, borówek ani śladu. W tym roku było mało. Ptaki zjadły większość. No i na ranczo zawitała ćpa bukszpanowa. Nie było jej, nie było. Aż w końcu zaatakowała. No trawa po tygodniu, nie ma co kosić. Nie ma co kosić, nie ma co odrastać. Ale trudno się mówi. I tak musi być. Hortensje bukietowe już tam oddali ładnie. Widać no koniki w tym roku. Mimo tej suszy. Ale i tak nie są zaatakowane przez przędziorki. Spodziewałem się, że będzie gorzej. Katalpa olbrzymia. No cyprysik się Michali nie uda. Muszę zerknąć na ten jałowiec, który obcięła. Widzę go pierwszy raz z bliska teraz. Bardzo ładnie wyszedł. Hortensje bukietowe. Pięknie z tym świerkiem się komponują. Kalina już dawno po kwiatach. Azalie, wierzba japońska. Słuchajcie sobie, szerszenie zrobiły gniazdo pod wierzbą japońską. Kosimy, kosimy, a tu nagle tuman. Atakują długą, w nogi. Krzyk, pisk. Dobrze, że było gdzie uciekać. No ale też muszą żyć. Zjadają dużo owadów. Też potrzebne. To taki kącik rododendronowaty, azaliowaty, mahoniowaty. Bardzo gęsto, bardzo ładnie, blisko stawu. Jakoś wszystko przeżyło. Bo trochę się bałem. Tam wyżej jest podlewane wodą szamba z oczyszczalni ekologicznej. Także jakoś się to wszystko trzyma.
Mahoń naprawdę bardzo ładnie odbiła. Bardzo ładny ma kolor, ciekawy, jak przy tej suszy będzie kolor zimowy. Ale słuchajcie, powoli muszę kończyć, bo coraz bardziej pada. Będą krople na obiektywie, ale bardzo się cieszę, że pada, bo woda w tym roku to podstawa wszystkiego. No gdzie niegdzie się widzi, że klęski, że powodzie takie tragiczne, a niestety tutaj sucho. Klęska w drugą stronę. Nie wiadomo co lepsze, ale na pewno nie chciałbym tak, żeby tu zalało. Takie ofiary były. Współczuję tym wszystkim ludziom. Ale no ten klimat tak się robi dziwny. Zmienia się błyskawicznie. Wszystko robi się takie gwałtowne. Takie nic podzielone. Jak pada, to pada. Jak susza, to susza. Jak upał, to upał. Jak zimno, to zimno. Takie nic w sam raz. Wszystko od razu na całego. Wszystko na pełen gwizdek. No ale co zrobisz? Są różne czasy. Każdy wspomina inaczej. Ten był młody, tamten był młody. Ten mówi, że na boso biegał, tamten mówi, że było zimno. Każdy wspomina trochę inaczej. Ale na pewno coś w tym jest. Coś w tym jest, bo i tak gwałtowność pogody do niczego dobrego nie prowadzi. Także wszystkim jeszcze raz deszczu, udanych zbiorów. Uważajcie już na osy. Przebierać owoce skaleczone, żeby osy nie zjadały reszty tej zdrowej. Zbierajcie owoce z waszych plonów, bo niedługo będzie zima. Do zobaczenia. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego zielone pogotowie kropka p l. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Dziękujemy.
Dziękujemy.